Pauza, przycisk.
A my dzisiaj mamy rosołek.
Głośność 0%.
I co moja babunia robi dzisiaj?
Rosołek ma.
Co do rosołku robisz?
Kluseczki Lane.
Lane? Lane kluseczki. Oczywiście gorące pozdrowienia dla naszego przyjaciela Bodzia. Tylko nam tu Bodzia potrzeba, potrzeba. Ojku, ojku. Gdzie masz ten gar? Pokaż tu. Już kluseczki babciu wysadziłaś?
Proszę. Jeszcze nie, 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 dziecinko, nie, to a to jeszcze musi zagotować rosół, dziecko.
A gdzie masz te kluseczki? A z czego robisz te kluseczki?
Jajko, mąka.
Tak?
Tak.
Aha.
Lane kluseczki.
I wtedy co, tak małą łyżeczką po prostu nabierasz, takie robisz takie naleśniki?
Łyżko.
Jak to robisz?
Trochę gęściejsze ciasto, jak na naleśniki. Nie, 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 tylko trzeba wtedy więcej jaj.
Aha. Tak? Ile dajesz?
3.
Na ile da mniej więcej mąki?
No tak na 3 porcje rosołu.
Na ile mąki dajesz? Szklankę mąki dasz?
3. Nie, szklankę za dużo.
Za dużo?
Tak, mniej więcej.
Babcia mi mąki żałuje.
Tak jest.
<laughs> Aha, rozumiem.
Babcia żałuje mąki.
No i dajesz 3 jajka całe?
Nie rozbijam tak jak naleśniki się rozbija, tylko trochę gęściejsze, bo jak na naleśniki to
Już wrzucasz, czy jeszcze nie wrzucasz?
już. Ja to kluseczkę.
Będzie widać, jak wrzucasz? Pokaż.
Dziecinko, idź mnie tu.
Patrz, no patrz, babulku, pokaż. Pokaż, kochana sułtanko.
Już, o.
Widać, jak wrzucasz?
Tak.
Juhu! Aha. A ty już tam porobiłaś takie kluseczki, tak?
Tak.
Rękoma?
Rękoma nie. Wlewa się i
Aha.
tak.
A wlewa się powolutku po prostu, tak? Przez łyżeczkę czy widelcem?
Samo bez niczego, tylko wlewa się.
Mhm, rozumiem. No proszę bardzo. I tu mamy pyszną, jak to kiedyś mówił mój kolega, Rosilla. Bo jak miał 2 latka, to jak on tu mówi, oblał się Rosillą.
Tak.
No miał podbródek poparzony, bo sobie wziął łyżeczkę na podbródek dzieciak, nie? Babcia odeszła, on się oblał, po prostu wziął.
No to dobre dziecko, tak.
Dobrze, delikatnie, bo koleżanki syn to kawą półtoraroczny, całą tą szklankę na siebie wlał kawę w wrzątku. Ta pobiegła do dziecka 4-miesięcznego, ten się oblał na siebie kawę.
Mhm.
Do Bydgoszczy jeździli i ten, i co, przeszczep podbródka, szyja i klaty pół, nie?
Tak.
Masakra.
Na pewno.
Masakra.
Dużo się ludzi tak
Przy małych dzieciach naprawdę trzeba uważać.
a przeważnie dzieci, tak.
<clears throat> Tak, tak, tak.
To już trzeba mieć oczy w szkole.
Oj tak. Ach, już nie mogę się doczekać. Ach, jak Jak ta sułtanka namiesza, to aż będzie parować.
Tak. Już gotowe.
O, dobra.
Już tak.
Babciu, w ogóle widzą, to czy ciemno jest?
No,
Na dworzu? Bo dzisiaj zawieja w ogóle, nie?
tak, to teraz znów pada.
O, będzie widać? Będzie widać, nie?
Pada. Tak.
Widać, babciu? Co, babciu?
Tak.
Będzie widać, jak pada?
Będzie, będzie. A jak pada, bo bardzo drobny, tylko gęsty, tylko drobny, bo jak nieraz takie duże płaty, to na pewno dobrze widać.
Drobniutki, gęsty, nie? Parę dni był spokój, a dzisiaj znowu pada.
A
Tak ma być do soboty. Dzisiaj jest środa. Przypominam, kochani, jutro dzień babci, aby ktoś nie wiedział. 21 stycznia, tak. No i se pada. A ja se teraz zjem od Zosieńki. Ale pysznego rosołku. No. Także proponuję. Wam mało teraz filmów ostatnio nagrywam, bo nigdzie prawie nie wychodzę, mało co się dzieje. Wczoraj co byłem w sklepie chińskim, przez chwilkę nagrywałem, ale tak naprawdę... No dobra, witajcie, witajcie. Tu sobie postawię tak naprawdę, to szczerze mówiąc, no to nic tak się nie dzieje, nic ciekawego. A jeszcze różne tematy mam, ale to kiedyś się poopowiada na spokojnie. Może jak będą live'y już, to wtedy, nie? No. Ała, babciu. Delikatnie proszę, bo mnie trochę zapiekło po ramieniu. Tak. No i teraz babciu mi troszeczkę, tak? Ja za dużo babci nie chcę, dobrze?
dobrze, dobrze, ile?
Tak? No, zobaczymy, będzie pyszne, zobaczymy zaraz, moi drodzy.
Jak ci posmakuje, to zjesz więcej.
Nie, nie chcę się trochę wziąć odchudzanie.
Ale poczekaj, bo to jeszcze jest gorące, więc...
Rzeczywiście, co? A ja lubię babuniu gorąco, wiesz o tym?
Tak?
No, daj, dawaj mi.
Dobrze. Zaraz, zaraz.
Tylko nam tu Bodzia potrzeba, potrzeba. A ja zawsze tak śpiewam, bo zawsze tak Bodzio do mnie śpiewa.
Tak?
No, tylko mi tu Stasia potrzeba i chleba. <laughs> O matko.
Zobacz, tak. Łyżki ci dam.
Daj, pokaż, pokaż mi. Ja bym sobie łyżkę wziął, babciuś.
Proszę?
Ja bym sobie łyżkę wziął.
Proszę.
Pokaż.
Tylko gorące, chłopaku.
Ja lubię. Bardzo dobre.
No.
Boże, jak coś dawno nie jadłem.
No.
Nie no, rewelka.
Mówiłam, że będzie dobre.
Szczerze?
Tak.
Lepsze jest niż z makaronem. Znaczy, to jest tak jakby makaron praktycznie, wiesz co, babciu?
Tak, tak, tak.
Jak taki wiejski makaron tak naprawdę.
Tylko, no, tylko ten taki delikatniejszy.
No właśnie. Takie płateczki po prostu, a nie makaron robić, kupa roboty.
No tak, tak.
Chociaż jest taki niemiecki w Lidlu, nie wiem jak on się nazywa, taki fajny makaron.
Tak.
Taki suchy, tam w takich tackach. On rzeczywiście jest typowo domowy.
On jest dosyć drogi, no, bo chyba tam, nie wiem, 7 czy 8 zł kosztuje chyba. Taka mała ta, ale naprawdę je się opłaca.
Tak.
Dobra, kochani, to ja będę jadł. W takim razie życzę smacznego i proponujemy robić takie kluseczki sułtanki Sofii. Tak? Jesteś za? Tak?
Już jem.
To smacznego, babciuś.
Dziękuję.
Zatrzymaj nagrywanie.